Bytów w historii zapisał się jako miasto, gdzie powstał ogromny zamek krzyżacki, a także miejsce, gdzie swój ślub wziął Otto von Bismarck, kanclerz Rzeszy Niemieckiej. Dziś jednak ta historia dla bytowian nie jest ważna, dziś bowiem w tej miejscowości pisze się nowa historia. Dziś, jak to określają sami bytowianie, odbędzie się sportowe wydarzenie dwudziestego pierwszego wieku w Bytowie. Wystarczy zresztą spojrzeć na ulice tego miasta. Specjalnie na przyjazd Wisły rozbudowany został stadion w Bytowie. Z obiektu, który może pomieścić dziewięćset widzów, przerodził się w miejsce, z którego walkę w Remes Pucharze Polski pomiędzy miejscową Drutex Bytovią a mistrzem Polski Wisłą obejrzy pięć tysięcy osób.
Pograli trochę, pokręglowali.